Siemano, drodzy widzowie, witam was dzisiaj w odcinku z Rivial Stars. Mam nadzieję, że wyczekiwanego. Chociaż w sumie ogłosiłam to niedawno. <clears throat> Ale co? No, mówię tyle. Będzie się działo. Jest bardzo ciekawie. I zapraszam do oglądania. Ale oczywiście przed rozpoczęciem oglądania zostawcie łapkę w górę i <laughs> subskrypcję. Jakby to powiedział to jakikolwiek inny youtuber. No, ale to mi daje do działania i lecimy dalej, więc let's go. Dobra, teraz w Rivial Stars jest generalnie nowa mapa na cross country, czyli jest to tutaj taki jakby no Cannon Falls, mega ładne miejsce. Generalnie macie moją reakcję na pierwszy konkurs w tym konkursie. Myślę, że tutaj plenerowo najbardziej będzie wolna pasować. Ewentualnie Rubin. No, dobra, pojedziemy na Rubinie, bo Rubin jest najlepszy. Rudy, zejdź. Bye. Akurat mi Maciek siedział na kolankach. Maciuś. Ja, ej, nie chcę spoilerów, nie chcę. Jezu, ale to jest piękne. Wow. Ja, aj, widzicie ten plener? Ja, ale pięknie. Dobra, przyspieszamy. Taka przeszkoda była. Ciekawe, czy na Free Roam też będzie. Dobra, takie przeszkody też były, tylko mają inne dekoracje. Jedziemy. No, taka też była, hej. Też inny plener, to jest bardzo ładny. O kurde! Ej, dobra, to jest po prostu cudne. No patrzcie. Rubin tutaj się... O Jezu, ej, to jest trudne! To jest tak na szybko. Dobra, lecimy. Taka była. No tutaj już jest ostatnia i taka też była. O nie! Nie mam dobrego czasu. Kurde, ale dupa. Dobra, to jest pięknie. To jest chyba jakaś turbo trudna ta. Dobra, to teraz będziemy jechać tak na szybko, bo nie wiem, czy to w ogóle się da tak fajnie pojechać. No to jest chyba jedna z trudniejszych takich. Są chyba jeszcze trudniejsze. Dobrze rzeczy zdobywa w ogóle. Dobra, teraz bez zdjęć, bez zastanawiania się, po prostu jedziemy najszybciej jak się da. Rubin. Bierzemy się w garść. Jezu, ej, tu są mocne skręty. Chyba tutaj ogarnąć, ale to jadę drugi raz dopiero ten konkurs.
Jedziemy. Rubin umie przyspieszyć. Nie wiem, jakby się to skończyło, to bym wolną wzięła, bo ona generalnie najszybszym koniem w stadzie nie jest. Rubin się najbardziej nadaje do prędkości. Gdzie spada. Dobra, jest git naprawdę. Teraz czas lepszy. No, teraz to był mega dobry czas. Będę wcześniej to 4 sekundy później to mega. Mega dużo zmarnowałam czasu. Nie no, chcę dalej tam być. Popatrzeć. Dobra, teraz lecimy ten drugi konkurs z tego. No naprawdę tutaj to wygląda czadowo. I tutaj 25 level trzeba mieć, żeby w ogóle pójść na ten konkurs. To już jest naprawdę wysoki poziom, dosyć. No jedziemy. Lecimy na Szczecin. Jezu, ale to jest pięknie. Ja chcę też na free roam takie. Już tutaj te miejsca... Ej, ale baby przeszkoda. Totalnie baby. Nie wiem, czy tędy się jedzie w ogóle. Tutaj to jest takie... No tu zakręt. Mocny zakręt, fuck. Czy ja dobrze jadę? Nie wiem. Chyba tak. Dobra, taka była przeszkoda, nic nowego tutaj nie mamy na razie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Taka też była. Halo. Kurde, wait a minute. Sobie przez te krzaczki. O ja, ale farma mega fajna. Nie, ale to chyba jest na free roam, tylko że... Jezu! Tylko że za kasę. Jakby za klub. A te przeszkody się tu często pojawiają. Tutaj zwalniamy zakręcik. No. No i lecimy. Nie wiem, może dalej za darmo. Jaka ta... A nie, dobra, ta była. Ta była na tym. Tym wodnym. Dobra, generalnie ten konkurs jest dłuższy. Kurde! To jest trudne. To jest turbo trudne. No.
Nie, to jest... Nie wiem, czy ja tutaj coś źle <laughs> poleciałam, czy o co kaman? Dobra, czy ja tu mogę iść już? 31, 31, żeby pójść? No chyba was podupcyło. Ach, no kurczę. Dobra, to ja chcę zobaczyć teraz na free roam. Nie training, nie training, nie tra, nie tra, nie. Dobra, free roam. Czy tutaj też to jest za darmo? No nie właśnie. Tutaj jest na klub. Tutaj. Ja bym to chciała. Dobra. Czyli ogólnie mega fajne, tylko no nie mam levelu. <laughs> Generalnie mamy totalnie nową zakładkę w Rivial Stars w wyścigach. Mamy show jumping. Tego zawsze brakowało, więc ja muszę to wypróbować, wiadomka, nie? Dobra. Kogo my tu weźmiemy, kto ma najlepszy jumping? Gracka? Belka? Grackę weźmiemy. A ile tu trzeba mieć? Aha. Dobra, jedziemy. Trzeba mieć plus 50. To jest mega ciekawe. Ciekawe jestem, jak to zrobili. Wow! Oh my God, jaram się. <laughs> Ej, ale czad! Dobra, rozumiem. Gracka, jedziesz. Okej. O matko! Ej, dobra, to jest trudne. Okej, dobra, rozumiem. Ej, dobra, to jest trudne. Okej. Szybko. Opa. Jedź szybciej. Gracka. Jej. O matko. Ej, dobra, beka. Robimy ten klub pierwszy. Dobrze. Pierwszy raz to robię. Jej, mam pierwsze miejsce, nie no XD. Dobra, kocham tą muzyczkę automatycznie. Nie, dzięki. Chłopie, ja nie będę reklam oglądać. Lecimy drugi, nie? No, wypróbujemy wszystko. Gracka, no hejman? Gondolka, gondola tutaj najlepiej pasuje, wiadomo. Gondolencja to jest zajebiste. <laughs> Lecisz. Lecim na Szczecin.
Dobra tam, dobra, ja tam wszystko wiem. <laughs> Już rozumiem, daj mi spokój. Bla, bla, bla. Mogę szybciej? Hop. A ja sobie pójdę tędy, a co mi tam? Hop. Jedź szybciej. Czemu ja nie mogę szybciej jechać? Opa. Opa. Perfekt. Kurde. O nie! Good. Ej, słabo mi idzie chyba. Szybciej! Jezu, te wysokie przeszkody. Opa. Ej, dobra, to jest piękne. To jest piękne. Autentyk. That amazing bla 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 dupa sra. No tam. Thank you. Dobra. Mam nadzieję, że gondolencja będzie pasować do wszystkich tych konkursów, nie? Bo zrobię tyle, ile mogę. Aha. Zadanie z pierwszej w ogóle innego nie mogę. Aha. Dupa. Dobra. Welonka? Welonka? Nie, gondolencja lepsza, nie? Gondolencja lepsza, wiadomka, ona to jest top of the top do skoków. No, lecim na Szczecin. O matko boska, jakieś zakręty włoskie. O! A tu mamy jakieś nowe coś. Aha. Hop. Wszystko. Aha, i co? Nie, Boże, nie zatrzymuj się. Hopa. Szybciej. Hop. Jedź. Perfekt. Dobra, jestem coraz lepsza w to. <laughs> Hop. Perfekt. Jedziesz, jedziesz. Hop. Ja mogę to zatrzymać w ogóle? Tak, i tak dalej? No na chwilę tak jest. Jezu, jakie to jest głośne. Zamknijcie mordy. Dobra, dzięki, dzięki, dzięki. Thank you, thank you, do widzenia, bla, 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 dupa sra. No. Tak. Wow! Ej, gondolencja, 28 poziom. Nie no, mega mocne, szczerze. Chyba dużo tego poziomu daje. Dobra, ostatniego. Ile? To jest po 6. Ja pitole. Dobra, chodź tu, gondolencja, bo ty jesteś spoczko do tego. Gutek, gut. Lecim. Lecim na Szczecin, dawaj, szybko. Łomatko, jakieś serpentyny skubane. Nie, ósemkę mam jechać. Uhu. Jedziem, jedziem. Hopa! Jezu, ale wysoka! Hopa! Ja i moje pierdzielenie normalnie. Nie wiem, jak wy możecie słychać, <laughs> Słuchać moich odklejonych odcinków. Naprawdę. Moje odcinki są dziwne. Przepraszam. Hopa! Ej, to było wysokie, a ona tak skoczyła, tak. <laughs> Ej, dobra, gratulacje dla mnie. Wiedziałam. To się tak musiało skończyć. Hop. But. Lecim. Dawaj. Mogę pędzić? Hopa. Hopa. To jest lej. Ja będę mieć znowu pierwsze miejsce, czy nie? Chyba nie. A, i tak pierwsze. <laughs> Ej, zdupcyłam. A, no i tak. No, spoko. Spoko, spoko. Nie wnikam, dlaczego mam pierwsze miejsce. Dobrze, lecimy dalej. Lecimy na Szczecin, bo to będzie chyba długi odcinek w ogóle. Dobra, lecimy dalej. Następny konkursik. Chcę tutaj pokazać wam wszystkie, żebyście nie musieli wbijać tych poziomów, nie? No i oczywiście moją reakcję, bo pewnie to jest dla was ciekawe, co ja tu powiem, jakieś głupoty. O! Nie, te zakręty to jest jakaś paranoja. Ja się zesram chyba. Chociaż tam, kurde, teraz jest trudno, a co dopiero później. Aha, no spoko, zrozumiałam. Fajnie, fajnie. Hop. Perfekt. Już umiem. Już się nauczyłam. Perfekt. O matko boska, jaki zakręt. Perfekt. Dawaj. Wyjechałam z drugiej. Ej, perfekt, dobra. Bo teraz jest kierowanie free roam. I teraz jest trudniej. Nie, no naprawdę? O, matko boska, early. Nie! Ej, nie zatrzymuj się, Szybko. Hop. Perfekt. Nie, ja teraz jadę jak jakiś pijany. Jadę jak pijany. To jest kurde kill konkurs. A jeszcze ja. 4 punkty karne, no co ty nie powiesz, dziadu? Thank you. Do widzenia. Do pagienia. Tu early, kurde. Ej, ale na tych zakrętach to jest jakieś powalone. To jest mega trudne. To muszę tam kręcić. Dobra, aha, to tutaj jeszcze jeden. Okej. Lecimy na Szczecin, oczywiście. Gondolencja? Ej, a może Rubina weźmiemy? Ej, dobra, Rubin jest jeszcze lepszy. Dobra, to Rubina bierem. Bo Rubin jest generalnie najlepszy. To jest top of the top. Dobra, jedziemy. O matko! Ej, <laughs> czy was przypadkiem nie podupcyło? Ale dobra, nie ma na takich zakrętach, nie jest tak źle chyba. Dobra, lecimy. Znowu tu jest to kierowanie powalone, no. <laughs> Już nie będę tak przeklinać. Przepraszam. Mnie oglądają dzieci. Opa. Perfekto, bo nie kieruję XD. Ej, no nie no, serio? Opa. Nie skaczę. Jestem mega. Dobra. Jumping time. Ua. No nie, no znowu tak na zakręt, ja pierdolę. Opa. Pitole, pitole, pi, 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 pi. Opa.
Ej, kocham to autentycznie. To jest takie dziwne. Jakby Free Roam było kiedyś takie płatne. Jak się ma ten. O matko, ej, to jest jakieś turbo trudne. Ja nie mogę. Muszę trafić. Hop, but. Hop. Ej, dobra, udało się. Skupiłam się w miarę. Ja i tak gadam jakieś głupoty, ale generalnie się udało. Dobra, idziemy teraz na drugi jakby ten. Drugą zakładkę.
Więc widzowie, teraz jak już skończyliśmy ten pierwszy chapter jakby tego, to będę musiała się z wami pożegnać, ponieważ materiału jest tak dużo, że po prostu no nie zrobiłabym z tego jednego odcinka, bo to by był chyba jakiś odcinek po pół godziny, a chyba tak długo wam się nie chce oglądać.
Ej!
Znaczy, ja takie oglądam, no a dobra, tam pierdu, pierdu, subik, like i bye bye. <laughs>